Witam wszystkich, Kołodziejczyk Andrzej. Kolejny ciepły weekend, jak na początek lutego. Dzisiaj mamy pierwszego lutego. Dzisiaj troszkę o moim aktualnym treningu. W ogóle o podejściu do treningu w aktualnym etapie zaawansowania. Ostatnio wrzuciłem na Facebooka mój trening pleców, jaki, jaki aktualnie wykonuję. Oczywiście to są w większości w tej chwili maszyny lub wyciągi. No i ktoś tam napisał, że taki trening to jest jakaś tam popierdółka, bo nie ma ani podciągania na drążku, ani tam wolnych ciężarów, czy tam czegoś. No otóż, otóż yy, trening bez wolnych ciężarów nie oznacza złego treningu, to po pierwsze. Po drugie, zawsze powtarzam w swoich filmach, że wolne ciężary to jest podstawa oczywiście i nie wyobrażam sobie, żeby na wolnych ciężarach nie trenować pierwszych kilka, kilku lat. A maszyny są jedynie uzupełnieniem, uzupełnieniem do wolnych ciężarów. No jeżeli ktoś będzie tylko ćwiczył na maszynach, te mięśnie stabilizujące i nie wzmocnią się jak należy i zawsze będzie ta sylwetka niekompletnie rozwinięta. Natomiast jeżeli ktoś dźwiga ciężary kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, tak jak w moim przypadku, ja tych wolnych ciężarów się naprawdę nadźwigałem, to może jak najbardziej przestawić się już bardziej na maszyny. Oczywiście jakieś jedno, dwa ćwiczenia na wolnych ciężarach jak najbardziej są wskazane, ale trzeba to już też dobierać do poziomu urazów, jaki dany y, ćwiczący posiada. No. Po prostu się już wtedy dobiera takie ćwiczenia, które można wykonywać. W moim przypadku z moim y, zwyrodnieniem stawu barkowego lewego, a już prawy zaczyna się powoli też odzywać niestety. Dobieram takie ćwiczenia na maszynach i na wyciągach i takie uchwyty też, przy których po prostu nie czuję bólu w stawie barkowym. A też nie obciążam odcinka dolnego grzbietu lędźwiowego, bo ostatnio przez kilka miesięcy mi też dokucza. Także wybieram po prostu ćwiczenia na plecy w oparciu o z, z podpartym tułowiem lub, lub na wyciągu pionowym lub poziomym. Na poziomym też jest ten dolny odcinek yy, obciążony, ale nie tak bardzo jak na wolnym ciężarze, jak na sztandze czy, czy na hantlach.
Można absolutnie dobrze przetrenować plecy właśnie przy użyciu takich maszyn, zwłaszcza przy takiej różnorodności maszyn, jak, jaką w tej chwili mamy do dyspozycji. Trenowałem już na wielu siłowniach, trenowałem też w domu. W domu mam tylko wolne ciężary, jak była pandemia, przygotowałem się do zawodów też tylko na wolnych ciężarach. Ale jak mam do dyspozycji całą gamę nowoczesnych maszyn, to dlaczego z nich nie korzystać? Podobnie jest w przypadku treningu klatki. Treningu klatki mogę trenować aktualnie tylko na yy, wyciskanie na suwnicy Schmidta, na ławce podniesionej na bardzo niewielkim kącie. Wtedy jeszcze jakoś ten staw barkowy, powiedzmy, podoła temu ćwiczeniu. I staram się oczywiście używać ciężarów na dwanaście powtórzeń. Maksymalnie. Z wolnym ciężarem jedynie ostatnio przenosy robię ze hantlem, ale też nie w pełnym zakresie. Ktoś tam może oczywiście pisać, na takim ty robisz zakresie to ćwiczenie, to jest niepełne i tak dalej. No to robię takim, jakim mogę po prostu. Jedni po prostu siedzą w domu, nie trenują, bo ich coś boli, a drudzy starają się tak dobierać ćwiczenia, żeby, żeby mimo wszystko trenować. Także tak to wygląda od strony klatki. No na klatkę jeszcze linki wyciągów jako tako mogę i lub butterfly'a mogę wykonywać, tak więc to wykonuję. Typowy trening po czterdziestce z trzydziestoletnim stażem treningowym. Absolutnie już nie zwracam uwagi na obciążenia. Obciążenia to jest zawsze zresztą yy, ciężary nigdy nie były, były moim celem, chociaż jak odgrzebiecie moje archiwalne filmy na YouTube'a, na YouTubie, no to dźwigałem całkiem nie, niezłe ciężary. Robiłem na, na ławce skośnej w seriach sto sześćdziesiąt kilogramów, na ławce płaskiej sto osiemdziesiąt kilogramów w seriach. No ale co, no to już scenę wraty i po prostu muszę tak ćwiczyć, jak mi aktualnie stan zdrowia pozwala i stan stawów. Mówiłem wielokrotnie, że długowieczność sportowca wyznaczają kondycja jego stawów, także moje stawy już raczej nie takich obciążeń by nie, prze, nie przetrzymały. No może bym zrobił tam popisowo jakąś jedną, dwie serie, tylko do niczego mi to nie jest potrzebne. Tak jak też wielokrotnie wspominałem, nigdy nie sprawdzałem się żadnym ćwiczeniem na, na jedno powtórzenie, nigdy mnie to nie bawiło. Także nie wiem, ile wyciskam, nie wiem, ile biorę w martwym ciągu. Mogę tylko podać te wartości w seriach po prostu i, i tyle. Widzę czasami młodych chłopaków, którzy ćwiczą po pół roku czy po roku i co trening się sprawdzają, <laughs> ile wycisną na ławce. Może to jest jakiś obecnie wyznacznik, nie wiem, siły, czy żeby się trochę wyróżnić wśród rówieśników. Ale to nie jest na pewno droga do jakiejś tam wypracowania sobie siły na dłuższy okres, czy jakiejś tam fajnej sylwetki.
Tak więc co, no, pokażę Wam aktualnie swój trening klatki. Najpierw pleców, potem klatki. Na plecy robię kilka ćwiczeń, dołączam, dołączam też do tego ćwiczenia na czworoboczny i na, yy, i na tył barków. Na klatkę robię cztery ćwiczenia. Zawsze są to dwa ćwiczenia rozciągające, dwa ćwiczenia wyciskające. Fajnie to się zawsze komponuje i uzupełnia. No i ćwiczenia oczywiście takie, które mogę jeszcze wykonywać w miarę. Jeżeli chodzi o dietę w tym okresie, oczywiście nie, nie jestem w fazie jakiejś tam budowania masy, bo nie, tego okresu już u mnie aktualnie nie ma w ogóle. Oczywiście przebrałem na wadze od zawodów, które były już o, ponad chyba trzy miesiące temu. Listopad, grudzień, styczeń, tak, trzy miesiące temu. Przybrałem jakieś sześć kilogramów może i zwiększyłem kaloryczność od tego momentu może jakieś siedemset kalorii, może tysiąc. No i oczywiście nie trenuję cardio w ogóle. Wiem, że to jest niekorzystne dla zdrowia, bo cardio są bardzo zdrowe dla układu naczyniowego, dla serca. Ale staram się przerwy między seriami robić w treningu siłowym takie, że ten cardio efekt jakiś tam zawsze jest. Ale niewątpliwie trzy razy w tygodniu krótkie sesje cardio są wskazane poza sezonem. Także tak to u mnie obecnie wygląda. Oczywiście nie zmienia się u mnie nigdy ilość białka, to jest zawsze ponad czterysta gram, od czterystu do czterystu pięćdziesięciu gramów dziennie. Połowę z tego stanowi białko w proszku wysokiej jakości. Reszta to jest oczywiście mięso, nabiał, jakiś twaróg chudy. Yy, I jajka oczywiście. Całe jajka, już nie bawię się w oddzielaniu białek i żółtek. Całe trzy jajeczka, czy tam cztery sobie rano zjem. I tak wyglądają źródła białka w mojej diecie. Czy będę się szykował do zawodów? Tego jeszcze nie wiem. Na wszelki wypadek kartę Pro już wykupiłem na ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty, ponieważ jest tam do końca stycznia jest tam jakiś rabat sto euro, także skorzystałem z tego. A czy wystartuję? Najwyżej się karta zmarnuje, jak nie wystartuje, trudno. Jeżeli zdrowie pozwoli, to oczywiście w czerwcu rozpocznę okres przygotowawczy. I tak to będzie u mnie wyglądało. A teraz to zachęcam do mądrego treningu. Dobierajcie takie ćwiczenia, jakie wasz układ kostny może znieść. Nie ćwiczcie na siłę tylko dlatego, że tak trzeba, bo ktoś powiedział, że trzeba na wolnych ciężarach, to, to ćwiczcie na wolnych. Podczas gdy na przykład łamią was w plecach, czy nie, ledwo zginacie nogę w stawie kolanowym.
Jeżeli chcecie długo uprawiać sporty siłowe, no to trzeba na takie, na takie rzeczy brać poprawkę. Oczywiście, jeżeli możecie, to zachęcam wszystkich do trenowania jak najbardziej z wolnymi ciężarami, z dużymi obciążeniami, oczywiście w ramach prawidłowej techniki, bo to jest najszybszy i najlepszy sposób na osiągnięcie muskularnej sylwetki. To tyle dzisiaj ode mnie, pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do obejrzenia mojego filmu pleców i klatki, jakie obecnie wykonuję. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie trzymajcie się, hej!